Cześć, cześć, siemanko wszystkim, ja nazywam się Olo, witam was na kanale, witam was w takim e, materiale vlogowym, można powiedzieć, troszeczkę sobie porozmawiamy. Wróciłem, wróciłem ze szpitala, e, jak wiecie, miałem operację wycięcia woreczka żółciowego, jestem już po. E, sama operacja była ok, nie trwała, mm, może krótko nie trwała, można powiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że niedługo trwała, ale jak na woreczek żółciowy długo trwała, bo trwała dwie i pół godziny, dwie i pół godziny podobno mnie nie było na sali. Tak przynajmniej moi towarzysze kompanii e, z mojej sali pooperacyjnej mówili, że dwie i pół godzinki mnie nie było. Wiadomo, tam jeszcze budzenie, nie budzenie, e, ale wszystko jest ok. Zrobiłem to, mam za sobą, e, jestem, jak widzicie, w domu. Już dzisiaj przyjechałem, dosłownie godzinkę temu chyba przyjechałem. E, Jest oczywiście jedna smutna wiadomość, no i trochę taka kiepska wiadomość. No, live'ów nie ma. Na live'ów nie ma i nie będzie przez jakieś najbliższe, myślę, że cztery pięć dni, ponieważ na dzień dzisiejszy nie mogę za bardzo siedzieć. Siedzę, siedzę po prostu teraz, żeby to dla was nagrać, że jestem, bo dużo osób się pytało o mnie. Dostawałem telefony od Simona, od innych osób, od Kamikaze pisało do mnie. Wiem, że dużo osób się na Discordzie podobno o mnie pytało, także już jestem, żyję i mam się dobrze. Jem, piję, oczywiście wodę niegazowaną, ale już jem, nie mam żadnych problemu z jedzeniem, także idzie to wszystko w dobrą stronę. No mam cztery dziurki, mam cztery dziurki, znaczy mam trzy dziurki, a jedną dziurę, można powiedzieć, bo mam e, trzy malutkie dziurki w brzuchu, no jedną e, w okolicy pępka, no to to jest ta największa, przez którą musieli wyciągnąć ten woreczek. No według chirurga, który mnie operował, e, woreczek da- nadawał się do operacji, musiał być operowany podobno. Woreczek był paskudny, był zabrudzony tymi kamieniami. No po prostu powiedział mi, że dobrze to zrobiłem, bo nieciekawie to wyglądało i najprawdopodobniej z wynik histopatologicznych będzie to zapalenie woreczka, przewlekłe zapalenie woreczka. To jest po prostu takie, które, to jest takie zapalenie, które nie pojawia się, nie ma żadnych bólów, ale to zapalenie jest. Nieleczone prowadzi do naprawdę bardzo poważnych problemów, w tym raka pęcherzyka żółciowego. No i tak naprawdę pozbywając się tego, a ja to zrobiłem, pozbyłem się problemów i być może nawet raka e, pęcherzyka żółciowego. Także jestem, o, sisiunia przyszła do mnie, też mnie nie widziała trzy dni, nie widziałaś mnie trzy dni, dokładnie. No, także y, jak sama operacja przebiegała, to przebiegało, można powiedzieć, że tyle, co pamiętam, tak? Pamiętam tylko tyle, że <clears throat> że A ty co tu robisz? Ja wiem, że nie nagrywałem i nie kręciłem materiałów od trzech dni, ale ty byś mogła tutaj już odpuścić trochę, dobra? Dobra? No. Idź mi tutaj. Krzysiu za bardzo nie może cię dźwigać, wiesz? No, na dzień dzisiejszy niestety jest kiepsko z dźwiganiem. E, powracając do operacji, jak to wyglądało z, po, z punktu mojego? Wyglądało to tak, że dostałem rano po prostu tabletki. Nie wiem, czy to były tabletki, znaczy najprawdopodobniej tabletki były na uspokojenie i coś tam jeszcze, coś tam jeszcze do operacji, bo powiem szczerze, wziąłem te tabletki, minęło parę minut, dwadzieścia minut, dziesięć minut i po prostu miałem totalnie na wszystko po prostu wywalone, można powiedzieć, tak? Jechałem na tą operację, ty, ja się jadę na operację, ty, nie? Normalna osoba by po prostu miała jakieś tam problemy, nie? Że jedzie na operację, a ja po prostu sobie jechałem i tyle. I potem przyjechałem na tą salę, oczywiście pod pielęgniarki przyjechałem. E, bardzo fajne, bardzo miłe, pogadaliśmy sobie, pożartowaliśmy sobie i nagle po prostu światło mi zgasło. Wyglądało to mniej więcej tak, że pogadaliśmy, pogadaliśmy, nagle mi się coś tam zaczęło tak e, mienić i nagle zaraz tylko jest coś takiego, że panie Krzysztofie, budzi, budzimy się, nie? Ja tak, o to chodzi. No tak to mniej więcej wyglądało. Leżałem, zaczęło mi się tak mienić, a za chwilę było tylko budzimy się i po sprawie, także yy, dla mnie to była sekunda, to było coś takiego i ja już się budzę od razu, nie? Także trwało to dwie i pół mm, godzinki. Bolało, bola, znaczy bolało mnie po operacji, bo miałem dren w sobie, czyli taką rureczkę, która odprowadzała różne płyny, krew, jeżeli coś tam by się po, pojawiło pooperacyjne i to naprawdę e, z każdym oddechem to bolało, że tak powiem. Jak po wyciągnięciu tego drena normalnie człowiek mógł odetchnąć, można powiedzieć, także, e, także wszystko, wszystko ok było. No, dzisiaj mnie jeszcze boli, no wiadomo, to są dwudniowe, dwudniowy, że tak powiem, jeszcze, jeszcze ból, nie? Tak, bo dwa dni temu miałem tą operację, mam szwy. E, szwy dopiero będę za jakieś dziesięć dni ściągał. E, dopiero mam do chirurga podjechać. E, no i tyle, no. Na dzień dzisiejszy trochę za bardzo siedzieć nie mogę, także e, żadne takie live'iki, nic takiego nie, nie będziemy na razie ogrywać, nie? No, a po zdjęciu szwów wszystko, wszystko będzie ok, mi się zdaje. Także co? To była taka krótka informacja ode mnie. Jestem w domu, wszystko jest dobrze, nie ma żadnych komplikacji, jemy, pijemy, także wszystko idzie w dobrym kierunku. Do zobaczenia za parę dni na kanale. Cześć!